Ezechiel mówi o narodzie wybranym jak o kobiecie i kieruje słowa Pana Boga do narodu wybranego. Wszystko w celu tego, żeby ten naród poprawił się, żeby wrócił na drogę wierności Panu Bogu. Twoja sława była wielka i uznana z powodu ozdób, w które Ciebie wyposażyłem. A więc nie miałaś nic, co mogłoby powodować, że ludzie Ciebie będą akceptować. Wszystko, co masz, otrzymałaś ode mnie. Oczywiście my ten obraz Izraela, który był takim płodem nieomal wyrzuconym na śmietnik i który Pan w pewnym momencie przygarnął, nakarmił, pozwolił wzrastać, rozwijać się. My to rozumiemy w sposób duchowy, te słowa proroka Ezechiela. Otóż człowiek czasami mówi, byłem głęboko na dnie. Pornografia, hazard, alkohol, złe relacje, wszystko było moim udziałem, ale Pan Bóg mnie wyciągnął i to wszystko, co mam teraz, te wszystkie Jego ozdoby, o których ludzie mówią, słuchaj, fajnie to zrobiłeś, jesteś człowiekiem takim uczciwym, solidnym, te wszystkie ozdoby mam od Pana Boga. I myślę, że to myślenie z jednej strony o swojej słabości i grzeszności, ale równocześnie o tym, że jesteśmy w sercu Pana Boga, to pozwala nam dobrze funkcjonować.